Cześć moi kochani, witam was bardzo serdecznie i chciałbym wam pokazać darmową grę online, która, <laughs> która jest taką grą z Game Boya bodajże, Game Boy Nintendo, Game Boy, Game Boy Advance, słuchajcie, Ed, Edd and Eddy The Misadventures, tak się nazywa ta gierka. No, graficznie nie przedstawia się wyśmienicie, no bo gra ma swoje lata, jest grą na Game Boya, ale mam nadzieję, że uda nam się tutaj, słuchajcie, coś pograć. I jeszcze bardzo serdecznie wam chciałbym pokazać fanart Oktawiana. Ten właśnie fanart zrobił dla mnie Oktawian. Pojawił, on go udostępnił na Sucharkach Brota na mojej grupie na Facebooku, także zapraszam was tam bardzo serdecznie, Suchary Brota. Jeżeli chcecie mnie też dodać do znajomych na Facebooku, to nazywam się Patryk brotkids, wystarczy poszukać. No i możecie robić takie fanarty, jak widzicie, to jest fanart Oktawiana. Dziękuję ci bardzo serdecznie, bardzo mi jest miło. A my przejdźmy, słuchajcie, do gierki. Pograjmy sobie przez chwilę. Zaproponowaliście mi grę Ed, Ed, Eddy Misadventure, także wam bardzo dziękuję. No i co? Mam nadzieję, że wszystko tu będziemy jakoś mogli sobie zagrać. Use arrow keys to depart. No dobra, lecimy, słuchajcie. Mamy tutaj new game, mamy options, jakieś opcje, widzę. Nie wiem, czy uda nam się zagrać, słuchajcie, nawet tutaj. Jak tutaj zatwierdzić to? Myszką czy nie? O, sterowanie. A, select A chyba. Z tego co widzę, myszka tu nie działa. Spacja. No będę się musiał, słuchajcie, wiele nauczyć. This icon indicates your progress is being saved. Ok, to rozumiem. Dobrze, kontynuuję. Dobra. Musimy się wszystkiego nauczyć. Sniff, sniff, I love the smell of fresh opened piggy banks first thing. Ok. No to gra jest na Nintendo Game Boy też, więc ok. Tu chodzimy strzałkami. Dobra. Co jeszcze możemy? X to jest skok, z tego co widzę. C rzucamy. Ok. V, mamy B, S, A, D, F, G jeszcze. No ok, pamiętajmy sobie. X, C skok, dobra. Ok, to jest jakaś porada. Press A to jump. Ok, no czyli tutaj są porady, słuchajcie, dla nas. Tu, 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 tu. Ok, możemy zbierać tu jakieś pieniądze. Z tego co widzę, słuchajcie. Fajna gierka się zapowiada. Kolejna porada. Press B to throw Eddie's bomb. O, jaki pies. O, us uspaliśmy go. Znaczy wiecie, on śpi sobie smacznie, chrapie. Piesek, a my możemy lecieć dalej.
Cóż to jest? No dobra, lecimy dalej. Tu monety zbieramy. Ciekawe, czy możemy wyjść na komin na przykład. O proszę! Hey Monobro, let's get moving. <laughs> Monobrew, jak u Soushibo. <laughs> Haha, śmieję się oczywiście. Są to mój dobry znajomy, także żartuję sobie. We have got some serious gaming to do. No dobra. I don't know how to get past this grape cans. No okej. Okay. Tu, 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 tu. O kurka! Widzę, że tutaj możemy, słuchajcie, press B to use it. Okej, no widzę, że tutaj ostro się zaczyna robić. Dobra, sterujemy teraz tak. Okej. Ło, ile pieniędzy, pieniądze! Tutaj kolejne. Dobra, mamy X. Okej, tylko jak tam wyjść tam wyżej, słuchajcie. By się przydało, nie? Może tędy jakoś? O właśnie. Możemy po dachu wychodzić. Super. Mamy piętnaście monet już. A tutaj coś z twoją głową zrobimy. O, proszę. Elegancko. To chyba był save, tak? To są save'y. Oj, proszę, kolejny Eddie. Kolejnego znaleźliśmy. Fajna gierka. Hey, Double D, what's up? Ah, question Eddie. The platform to the treehouse is up and, uh, and the treehouse is up and you have the system to lower it. O, nie możemy dostać się tam. No dobra. By the way, did you see the... The way did you see the Jawbreaker display? No, okej. Lecimy, słuchajcie. O, i z procy możemy teraz strzelać. Press to shoot. Dobra. Pa, pam, pam, pa, pam. Kolejny save. Co tu za podpowiedź jest znowu? E, hold B and to aim at water balloons. Dobra. Okej, no czyli możemy sobie tutaj sterować tym. Pięknie. No popatrzcie, platforma. Tu czy my tam, uda nam się tam skoczyć? Hmm. Dobra, mamy przytrzymać teraz ten. A nie, nie, prze, nie przejdziemy już tam. Do domku na drzewie. Ło, ale tam jest dziura. Co, co tu się stało? Press R to switch between... Okej. Aha, na D. Dobra, będziemy wszystko wiedzieli. Jawbreakers! Wow! Jawbreakers! Nie wiem, czy dobrze to wypowiad wypowiadam te słowa. Och no, we are cooking. No dobra, słuchajcie. To lecimy. Pam, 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 pam. Mamy troszkę dolarów.
Inflation funds? A, bo nie uzbieraliśmy... Nie, no mamy dolara. Czemu? Czemu nie chcę, że ten... Naprawdę? Dobra, to lecimy w takim razie. Co my tu mamy? Co tu się dzieje? Press select to enter the camera scan. Co to będzie w takim razie? Tutaj zmieniamy sobie wszystkich. Dobra. Jeszcze jakie mamy? C, X to jest skok, C to jest procy. V, jeszcze jest B. Jeszcze jest S, D. OK. Dobra, G. Use space to select icon. Aha. Wiecie, to możemy zobaczyć. Dobra. Ok. Dobra. Lecimy, słuchajcie, zbierajmy te monetki. O, troszkę ich tu jest. Gdyby nie było. trzydzieści trzy już. Pam, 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 pam. Hey, snake in grass boys, why must you... Okej, co tu się dzieje? Looking for little inside information, catch my drift. Okej. Dobra, wszystko wiemy. Lecimy, słuchajcie. Tu, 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 tu. Kolejny save. Pin the tail on the head. Okej, mamy pieniążki. Pam, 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 pam. To jest domek jakiś na drzewie, popatrzcie. O, tam coś jeszcze jest. Tu, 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 tu. Wow, zlecimy na dół. Pom, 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 pom. Dobra, dużo pieniędzy pozbieramy sobie. Ciekawe, co oznaczają te kulki, tak szczerze mówiąc, bo tego nie wiem. Oj, będziemy musieli przejść sobie jeszcze tam, bo zostawiliśmy monety. O właśnie, tutaj. Dość sporo nawet zostawiliśmy. O, pom, pom, pom. Nie no, gierka jest naprawdę fajna i myślę, że będziemy w nią grali sobie. Będziemy kontynuowali serię z tego. Pam, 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 pam. Move Ed next to the den-, doghouse and press to push. Jeszcze raz. And push the doghouse under the umbrella.
Dobra. No i co? Aha, żeby tam, słuchajcie, przeskoczyć, co? O to chodzi? No właśnie, o to chodziło. Okej, jesteśmy tutaj. No i zdobyliśmy dość monet już. Fajnie, cieszy mnie to. I to bardzo, powiem szczerze. Patrzcie, kolejny. Dobra. No, troszkę tego pozbieramy, zobaczcie. Tu, tu, tu przełączmy się teraz. Oho, ile tego tu mamy. No i moi drodzy, tak wygląda ta gierka. Zapiszmy sobie ją. Ja wam dziękuję bardzo za uwagę. Dajcie znać, czy wam się podoba. Trzymajcie się i do zobaczenia. Pa, pa, moi kochani. Cześć!